Bycie tatą w moim życiu zmieniło właściwie wszystko. Przede wszystkim jest to bardzo nowe doświadczenie, gdzie nie tylko tata, ale również mama od pewnego dnia zaczynają żyć nie we dwoje, ale w trójkę. Więc musimy się nauczyć żyć nie tylko tak, jak żyliśmy do tej pory, ale z nowym, fajnym człowiekiem. Więc na pewno to. Myślę, że pojawienie się mnóstwa zupełnie nowych emocji, czegoś, czego wcześniej nie miałem okazji doświadczyć i, i myślę, że bardzo ciężko o tym komuś opowiedzieć, kto nie wszedł w rolę taty. Na pewno zmienia się lista moich, naszych priorytetów. To, co uważaliśmy do tej pory za absolutnie ważne, nad czym się powinniśmy skupiać. Teraz tak naprawdę czasem absolutnie nie ma znaczenia. Przesuwamy to na naszej agendzie bardzo nisko, bo pojawiają się nowe rzeczy, nowe obowiązki, które są w danej chwili o wiele ważniejsze. Jako tata wchodzę w zupełnie nowe role. Jestem nauczycielem, mentorem, opiekunem, współlokatorem, towarzyszem zabaw, radości, ale też smutków dla zupełnie nowej osoby, dla osoby, którą ja dopiero poznaję, a dla której ja jestem jedną z dwóch najważniejszych osób na świecie. Myślę, że jest to bardzo trudne, żeby sobie to uświadomić, ale z każdym kolejnym, z każdym kolejnym dniem człowiek staje się coraz bardziej doświadczony i coraz lepiej wchodzi w tę rolę. Jest to również dla mnie bardzo duże wyzwanie, ponieważ człowiek nie miał wcześniej doświadczeń jako opiekun, szczególnie kiedy pojawia się, tak jak w moim przypadku, pierwsze dziecko. Dlatego oczekiwania są bardzo duże. Jesteś jedynym tatą dla, dla swojej córki, dla swojego syna, dlatego musisz być codziennie najlepszą wersją siebie i mam nadzieję, że przez ostatnie czternaście miesięcy dawałem z siebie właśnie tyle. W połowie czerwca planuję wybrać się na urlop rodzicielski. Nie mogę się doczekać przede wszystkim. Wydaje mi się, że będzie to bardzo fajne doświadczenie zarówno dla mnie, jak i dla mojej córki. Bardzo chciałbym jak najlepiej wykorzystać ten czas, postarać się zrobić wszystko to, na co nie, na co nie możemy, na co nie możemy sobie pozwolić. Myślę, że uda nam się zrobić wszystko to, na co nie mamy czasu codziennie po godzinie siedemnastej, po mojej pracy. Chciałbym dać jak najwięcej od siebie, tak by ten bardzo szybko uciekający czas był Dobry i owocny zarówno dla mojej córki, jak i dla mnie. Mam nadzieję, że dam z siebie wszystko, że, że, że postaramy się zrobić dużo ciekawych rzeczy, ale też, że będę mógł spełnić się jako opiekun, jako tata. Obawiam się na pewno tego, że nawet w połowie nie będę tak dobry jak mama. Natomiast myślę, że szybko wejdę w tę rolę. Mam nadzieję, że nie przyzwyczaję się do bycia w domu, chociaż wiem, że, że nie jest to łatwe być w domu z dzieckiem i, i, i myślę, że, że, że to jest coś, co mogę uznać za duże wyzwanie. Chciałbym wykorzystać ten czas na to, by zbudować relację, jeszcze głębszą relację z moją córką. Wydaje mi się, że to jest doskonały moment, by, by budować ten kapitał, tą relację pomiędzy nami. Na pewno chciałbym odciążyć moją żonę, dać jej przestrzeń do tego, by wróciła do swoich planów, żeby mogła spokojnie realizować to, co odłożyła na prawie dwa lata, zachodząc w ciążę. Obawiam się przede wszystkim tego, że bardzo szybko ten czas nam ucieknie. Obawiam się, że <clears throat> nie zdążymy zrobić wszystkiego. <clears throat> Obawiam się, że nie zdążymy zrobić wszystkiego, co sobie zaplanowałem. A przede wszystkim boję się, że nawet w połowie nie będę tak dobrym rodzicem jak mama podczas urlopu macierzyńskiego, ale myślę, że mam wszelkie narzędzia do tego, by przynajmniej spróbować. Biorę urlop rodzicielski, bo chcę być facetem, mężem i tatą na sto pro.